Hej, hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie pomajówkowo, po długim weekendzie majowym. Pogodą witam się obecnie słoneczną, ale jeszcze z dziesięć minut temu padał deszcz. Także u nas taka pogoda w kratkę, tak jak i zresztą było całą majówkę, było, mogło być z rana ciepło, później pochmurnie, później padał deszcz, później wyszło słońce i tak cały, cały czas. Pogoda przeróżna. Ja dodałam dla Was, słuchajcie, takiego vloga zaległego z kilku dni. Miałam nagrany coś tam jeszcze sprzed świąt, coś tam jeszcze przed majówką. Nie wyszło mi to nagrywanie, dlatego że nie było mnie w domu, a ja najbardziej komfortowo z kamerą czuję się, kiedy jestem po prostu u siebie tutaj w domu. My już, tak jak, nie wiem, czy wspomniałam, przyjechaliśmy z majówki, byliśmy całą majówkę właśnie u moich rodziców. Mogę Wam tutaj opowiedzieć, jak gdyby co robiliśmy, <laughs> jeżeli kogoś to interesuje. W sumie nic takiego, naj, najbardziej, że tak powiem, mieliśmy tylko jeden dzień wyjazdowy. Byliśmy tutaj niedaleko nas w takim zoo i obok jest taki jak gdyby park rozrywki, Wonderland, w Człuchowie, Canpol. Jeżeli jesteście z okolic, to być może wiecie, być może znacie, jeżeli nie, to ja ogólnie polecam, bo jest to fajny obiekt dla dzieci i było tam naprawdę bardzo dużo dzieci i byliśmy tam pierwszego maja. No i to tyle, a tak wiecie, w międzyczasie to gdzieś tam, gdzieś tam jeździliśmy, coś tam. Pokażę Wam później też kilka jakichś takich zdobyczy na promocji, bo fajne są teraz promocje w ogóle w homeandyou. Także kupiłam sobie taki bieżnik i zestaw taki do kuchni w bardzo fajnych cenach, naprawdę w bardzo fajnych cenach. I to jest takie wręcz uzależniające, jeżeli kupujecie coś na promocji, bo chcecie więcej. I ja już też jakoś sobie planuję jeszcze raz się tam po prostu przejechać, chociaż naprawdę tak, że tak powiem, na spokojnie, bo byłam z mamą, same na spokojnie spędziłyśmy tam naprawdę sporo czasu. U nas jest duże homeandyou i naprawdę, naprawdę dużo tam chodziłyśmy. Jeżeli chodzi o dziś, to tak jak mówię, słońce świeci. Ja już sobie też jak przyjechałam, porobiłam pranie, ale ono chyba wczoraj zdążyło mi wyschnąć, zanim zaczęło padać, bo wczoraj e, też już e, padał deszcz. Tak niestety. No i zobaczymy właśnie jak z dzisiejszym dniem, bo chciałabym, żebyśmy gdzieś sobie wyszli, poszli się przejść, może trochę na plac zabaw. Chociaż na plac zabaw to może niekoniecznie, skoro tak pada, bo wszystko będzie mokre. Wczoraj, słuchajcie, miałam też dzień, byłam u lekarza. Byłam też w sumie w sklepie, bo poszukiwałam lakieru. Chciałam sobie zrobić te takie, teraz są końcówki modne, żółte neonowe, ale nie znalazłam tego lakieru.
I zrobiłam sobie wczoraj takie właśnie paznokcie, bo wyobraźcie sobie, że w ogóle e, już pod koniec tej majówki nie miałam w ogóle paznokci, gdzie ostatnio to się u mnie nie zdarza, bo jak gdyby tylko dopełniał, dopełniam, dopełniam i cały czas nosiłam paznokcie. A tu przez to, że nie było mnie w domu, nie mogłam tego zrobić, to po prostu ściągnęłam wszystkie całkowicie.
Ja nie. Mamo, to jest tam za
No to co ci na to mogę poradzić?
Właśnie jakiś inny.
Yy, I zrobiłam takie. Końcówki są, yy, to jest ten z Semilaka kolor pomarańczowy.
Ja dzieci.
Dobrze. Yy, a na wierzch jest wdarty, wtarty efekt ten...
To nie ja mi za
Wtarty jest efekt ten Aurora u mnie się nazywa, tak? Taki efekt, nie, nie syrenki. Jak gdyby jednorożca, widzicie. Chciałabym Wam pokazać moje ostatnie zdobycze dla Alanka. Tu między innymi, bo w sumie kupiłam mu jeszcze dwie koszulki ostatnio w H M-ie. I taka czapeczka, zobaczcie, jaka śliczna. Alanek w ogóle ładnie bardzo wygląda w czapkach z daszkiem. Dlatego właśnie kupiłam mu taką, ona kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Zamówiłam już mu dość dawno w ogóle jeszcze jedną czapkę marki Pom Pom. Taka tu będzie ona z pomponem. No i w sumie dostałam informację, że zostało już wysłane, także czekam. Wczoraj nie przyszła, może dzisiaj po prostu przyjdzie, ale w tej też wygląda super, jak gdzieś tam dodawałam zdjęcia na Instastory, chyba już jego właśnie w tej czapce. No i zamówiłam mu taki, słuchajcie, dresik. Komplet to jest taki. Marka to jest Dear Sophie. To są takie troszeczkę droższe rzeczy, jak gdyby. A mi się tak bardzo podoba ich ta kolekcja, która już zresztą wychodzi, oni ją właśnie wyprzedają. Ja to kupiłam powiedzmy na wyprzedaży, bo pomimo tego, że było to na wyprzedaży, to i tak ten komplet kosztował chyba około stu czterdziestu złotych. I tutaj mam bluzę. Bluza jest z przodu krótsza, z tyłu jest troszeczkę dłuższa. I on ma bluzę na dziewięćdziesiąt osiem sto cztery. Tak, dziewięćdziesiąt osiem sto cztery, rozpinana. Przepiękna, przemiła, w ogóle bardzo fajna. Nie są to jakieś grube produkty. Tutaj jest taka naszyweczka na ręku. Kaptur. Ja w ogóle lubię rozpinane bluzy dla dzieci. Uważam, że bardzo fajnie się sprawdzają. I tutaj do tego są leginsy. Mają też spodnie, ale chyba nie było tego rozmiaru, który ja bym chciała, dlatego że wiecie, no jak to z wyprzedaży. Nie wszystkie rozmiary są dostępne, a leginsy zamówiłam mu już w ogóle większy na sto dziesięć sto szesnaście, czyli to jest cztery pięć lat, a spodnie były chyba tylko właśnie dziewięćdziesiąt osiem sto cztery. A chciałam, żeby te leginsy miał na dłużej, one bardzo fajnie wyglądają. Tutaj mają też z tyłu naszytą jeszcze meteczkę.
Także taki właśnie przepiękny i mi się tak podoba ta kolekcja właśnie z tymi zwierzakami. Mają jeszcze wieżyki, wliski, tylko że to już są jedyny dres, jaki mogłam skompletować, w sensie taki właśnie zestawik, no to był ten wzór. Dlatego ten wzór wybrałam. Z żadnych innych nie było dostępny, że góra i dół, tylko albo góra, albo dół. Niestety, powiem Wam szczerze, że najchętniej bym z wszystkimi tymi zwierzakami. Ta nowa ich kolekcja, taka wiosenno-letnia, nie do końca jak gdyby może moje kolory, a tutaj jak najbardziej. Także to takie nasze ostatnie właśnie zdobycze. Okej, jestem już troszeczkę ogarnięta, bo będziemy się wybierać teraz na spacer. Ale kurde, właśnie sobie przypomniałam, że przecież jeszcze ten listonosz powinien przyjść, ale chyba jak już nie było go do tej pory, no to już chyba nie przyjdzie. E, przyszłam pokazać Wam właśnie te kilka jeszcze rzeczy z homeandyou, które ostatnio udało mi się wyrwać, ale najpierw jeszcze pokażę Wam w Hebe. E, nie wiem, czy oni wycofują już tą serię Vivid Matte Liquid i one są naprawdę chyba teraz po osiem złotych je wyprzedają, ale ten kolor, spójrzcie, jaki on jest piękny. O, tu ładnie widać. Taki, taka jak gdyby trochę strażacka czerwień. Przepiękny. Ja miał, mam jakiś kolor z tej serii i wydaje mi się, że to nie jest taki w pełni mat, dlatego jeżeli nie lubicie pomadek, które są aż tak matowe, że aż się wrzynają usta, to ta seria będzie dla Was w porządku. Na przykład moja mama nie lubi na przykład matowych pomadek i wydaje mi się, że taka seria wtedy jak najbardziej dla takich osób, no ale kolor jest naprawdę wow. Przepiękny. Jeszcze jej nawet nie otwierałam, nie próbowałam w sumie, jak wygląda na ustach, ale jest teraz w naprawdę mega promocji w, właśnie w Hebe. Pierwsza rzecz to jest taki bieżnik, ja go jeszcze tutaj nie rozprasowywałam. Czarny i on jest bardzo długi w ogóle. I on był też minus siedemdziesiąt procent, bo był właśnie ze stówki na trzydzieści złotych, także dobra cena uważam jego. Ja lubię takie wyhaczać takie po prostu większe okazje. On jest cały tutaj w cekinach i tu jest obszyty też taką właśnie lamóweczką. I udało mi się jeszcze kupić taki przepiękny zestaw cukierniczka i maselniczka. E, tutaj z takimi, widzicie, ślicznymi kryształkami. I to też było minus siedemdziesiąt procent. Y, chyba cukierniczka kosztowała z dwanaście złotych, a to z siedemnaście. Fajnie się opłaca. I było ich jeszcze chyba całkiem, całkiem sporo, y, przynajmniej tutaj u nas w Koszalinie. A ja nie wiem, czy już wspominałam, że właśnie ogarnęłam się tak troszeczkę, bo wychodzimy na spacer. Ja muszę zajść do apteki, może zahaczymy na koniec po prostu jeszcze o plac zabaw.
No tu chodź na boisko. O tak, no. Tu musisz przeprowadzić na trawie. <laughs> Pomogę ci. Proszę. Proszę! My już, jak widzicie, na podwórku. Mieliśmy iść w ogóle najpierw na spacer. Ja mam taką kurtkę. Ona mi się na brzuchu nie dopina, ale ja się nie spodziewałam, że tak wieje zimny wiatr. Dlatego zapięłam się chociaż tu, bo mam taką koszulkę z dekoltem. No i słuchajcie, do apteki musiałam pojechać samochodem, bo tak mi wiało po uszach. Teraz to chociaż wyszło słońce na chwilę, a wtedy akurat nie było. Tak, super! No i teraz przyszliśmy sobie właśnie, trochę Alanek pojeździ, trochę pójdzie do piasku. W sumie jest teraz kompletnie pusto u nas na placu zabaw. Dzieciaki albo w przedszkolu, albo w szkołach. A my sobie spacerujemy.
Kaczki płyną sobie.
Kaczki płyną sobie?
Mhm.
Nie znam takiej bajki.
Tak, no proszę, nie taką piosenkę. Taką piosenkę.
Five little monkey.
Nie.
Nie, nie to. A co?
Kaczątka płyną sobie. Kaczątka płyną sobie.
Kaczątka płyną sobie. Hmm, muszę sobie przypomnieć tą piosenkę. Jak ona leciała. To może to nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała?
Kaczki sobie płyną. Kaczki sobie płyną. Kaczki sobie płyną.
Aha.
Kaczki sobie płyną.
Kaczki sobie płyną. Po prostu taka piosenka.
Kaczki sobie tak. Siema ze mną.
No już w domu, w domku zjedliśmy, jeszcze miałam, słuchajcie, od mamy przywiozłam sobie rosół. Nie wiem, czy ja o tym już mówiłam, bo powiem wam szczerze, że ogólnie moja koncentracja i pamięć trochę podupadła w ciąży. No to przywiozłam sobie rosół i zjedliśmy rosół. Teraz z ryżem. Ale robię jeszcze nam naleśniki, dlatego że tak tego rosołku w sumie, w sumie by starczyło tak naprawdę na takie rozgrzanie właśnie żołądka, ale ja powiem wam szczerze, że było mi już zimno, naprawdę. Ja miałam tylko taką cienką kurtkę, zapiętą tylko tutaj i tutaj mi tak już na bokach pleców z tyłu w ogóle było zimno, podwiewało mnie tak, także już chciałam, oczywiście Alan standardowo, to chyba, chyba każde dziecko nie chce wychodzić z placu zabaw. Nie chciał wyjść, ale mi już było zimno, jak przyszłam do domu, to taka, uuu, takie wiecie, ciarki mi przechodzą co jakiś czas. Prze, prze, może przemarzłam to złe słowo, ale zimno, po prostu było mi zimno. Teraz biorę się właśnie już za te naleśniki.
I zrobiła się już w ogóle która godzina? W pół do czwartej. No, lecą, lecą te dni, naprawdę lecą. Także później się jeszcze będziemy odzywać. Znowu, słuchajcie, nie przyszła ta paczka z tą czapką. Oni w sumie mają na tej stronie napisane, że czternaście dni realizacja. Ja w piątek dostałam maila, że została wysłana i w przeciągu trzech dni oczekuj na dostawę. Już jest dzisiaj drugi dzień i to znowu nie przyszło. Ciekawe, ciekawe. Jutro? Ostatni dzień? Ostatnią chwilę. Pomalowałam się tą pomadką. Widzicie, ona nie zastyga na mat. Ale tu aż słońce razi tak już blisko. Jest cały czas taka normalna, jak normalna szminka właściwie. Także tak wygląda ten kolor czerwony. Jest ładnym kolorem, ale ja wolę bardziej takie matowe wykończenie, no ale nie każdy, nie każdy takie lubi, także mi się przyda, jak nie dla mnie, to dla klientek. Dobry, dobry wieczór. Witam Was serdecznie, tym razem też w piżamie, ale wieczorową porą. Uwielbiam właśnie ten moment, kiedy już, wiecie, cała się umyję, założę piżamę i sobie zasiądę. Wtedy tak czuję, że to już jest takie wolne. E, dzisiaj, od dzisiaj też, słuchajcie, zaczęłam przyjmować dodatkowo żelazo, bo bardzo spadła mi w ostatnim czasie morfologia. E, no lekarz mu podejrzewa, że przyczyną jest właśnie to, że nie jem mięsa, w którym jest sporo tego żelaza i dlatego ono teraz mi tak spadło i to też jak gdyby wyjaśnia moje słabe samopoczucie z rana, czyli jakieś takie, czuję się słabsza, zawroty głowy, takie anemiczne. No i właśnie od dzisiaj zaczęłam brać żelazo i tak się zastanawiam, kiedyś gdzieś słyszałam, że od żelaza psują się zęby w ciąży właśnie i trochę się tego przestraszyłam. Dajcie znać, czy też, jeżeli miałyście słabe żelazo, czy działo się Wam coś z zębami, czy mogę jakoś temu zapobiec. Mi lekarz przepisał to szala, szala, żelazo S R, przez S, S Z pisane, żelazo jak gdyby, żelazo S R. Ono nie jest na receptę, ono jest do kupienia tak po prostu. Ym, także dajcie znać, czy coś działo się Wam właśnie z zębami, bo trochę się tego przestraszyłam. No i to tyle w dzisiejszym vlogu. Bardzo dziękuję. Trzymajcie się i do kolejnego już zobaczenia. Pa, pa.